Jesteśmy uczniami Zespołu Szkół Technicznych w Kole, gdzie kształcimy się w zawodach technik analityk oraz technik informatyk. W ramach projektu Cyfrowa Szkoła Wielkopolska 2030 realizujemy zajęcia pozalekcyjne w ramach Wielkopolskich Laboratoriów Badawczych. Rozwijamy swoje kompetencje w zakresie przedmiotów ścisłych, używając profesjonalnego sprzętu. Przeprowadzamy, dokumentujemy i upowszechniamy badania jakości wody basenowej kolskiej pływalni. Wybór miejsca nie był przypadkowy. Tuż obok naszej szkoły znajduje się Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Kole, co stanowiło idealną okazję do zbadania parametrów wody i sprawdzenia jej jakości. Podczas gdy jedni z zapałem wskakiwali do wody, inni zamiast stroju kąpielowego wybrali lupy, bo przecież ktoś musiał sprawdzić, czy woda basenowa nadaje się do pływania. Używając sterylnej butelki pobraliśmy wodę i zmierzyliśmy jej temperaturę przy użyciu termometru elektronicznego z sondą. Odczytaliśmy również temperaturę powietrza wewnątrz obiektu. Pobraliśmy próbki wody basenowej do badań z niecki sportowej z głębokości około 30 cm pod powierzchnią wody. Jałową butelkę zakręciliśmy, opisaliśmy i zapakowaliśmy do transportu. W szkolnym laboratorium badania fizykochemiczne rozpoczęliśmy od pomiaru pH wody basenowej używając pH metru. Następnie metodą miareczkowania kompleksometrycznego oznaczyliśmy twardość wody. Mętność wody odczytaliśmy z wyświetlacza mętnościomierza w jednostce NTU. Oznaczanie chloru wolnego wykonaliśmy testem kolorymetrycznym. Badania zakończyliśmy oznaczając glin metodą spektrofotometryczną przy użyciu spektrofotometru WIS.
Przedstawiamy wyniki badań wody basenowej kolskiej pływalni, przeprowadzonych przez laboratorium posiadające akredytację Polskiego Centrum Akredytacji. Badania te zostały wykonane zgodnie z metodykami referencyjnymi analiz wody na pływalniach określonymi w obowiązującym rozporządzeniu Ministra Zdrowia. Dodatkowo pomiary zostały przeprowadzone również przez uczniów Zespołu Szkół Technicznych w Kole. Młodzież, kierując się ciekawością, ambicją i pasją do nauki, samodzielnie zrealizowała badania, posługując się metodami poznanymi podczas nauki w zawodzie technik analityk. Wyniki badań przeprowadzonych przez akredytowane laboratorium w Lędzinach potwierdziły, że woda w kolskiej pływalni jest bezpieczna. Wszystkie analizowane parametry mieściły się w dopuszczalnych normach. Oznacza to, że jakość wody spełnia wymagania określone w rozporządzeniu Ministra Zdrowia w sprawie wymagań, jakim powinna odpowiadać woda na pływalniach. Dla zobrazowania standardów jakości, którym musi odpowiadać woda na pływalniach, przedstawiamy zestawienie porównujące wymagania dla wody do picia z wymaganiami dla wody basenowej. Możemy stwierdzić, że woda w kolskiej pływalni spełnia wszystkie wymogi bezpieczeństwa i jakości określone w obowiązujących przepisach prawa. Jest to możliwe dzięki kilku kluczowym działaniom. Stosowaniu nowoczesnej i skutecznej technologii uzdatniania wody, w tym chlorowania oraz dezynfekcji za pomocą lamp UV, regularnemu pobieraniu próbek oraz przeprowadzaniu badań zgodnie z wymaganiami rozporządzenia Ministra Zdrowia. Mamy nadzieję, że wyniki naszych działań przyczynią się do zwiększenia świadomości w zakresie dbałości o jakość wody na pływalniach oraz potwierdzą, że kąpiel w kolskiej pływalni jest nie tylko przyjemna, ale przede wszystkim bezpieczna.
Na koniec mamy dla Państwa coś specjalnego. Wywiad z mistrzynią Europy na basenie krótkim i wielokrotną rekordzistką Polski, Alicją Tchórz. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
Jest mi niezmiernie miło, że zgodziła się Pani na ten wywiad. Przygotowałam dla Pani kilka pytań.
Śmiało, śmiało. Mam nadzieję, że uda mi się na nie odpowiedzieć w zadowalający dla sposób.
Dobrze, pierwszym pytaniem jest, w jakim wieku rozpoczęła Pani przygodę z pływaniem?
Samą umiejętność pływania ja posiadam dosyć szybko, bo wydaje mi się, że w wieku 5 lat po prostu rodzice mnie zapisali do szkółki, natomiast taką już powiedzmy bardziej profesjonalną przygodę to zaczęłam przez zajęcia w klasie drugiej w ramach lekcji WF-u, kiedy to jeździliśmy z całą klasą na pływalnię i tam trener zauważył chyba, że troszeczkę lepiej się unoszę na wodzie niż pozostałe dzieciaki i zaprosił mnie po prostu do klubu w moim rodzinnym mieście Kaliszu. I tak się to zaczęło w formie zabawy, w formie spędzania czasu z przyjaciółmi. No i trwa do dziś, więc trochę mnie ta woda wchłonęła.
A czy widzi Pani jakąś różnicę pomiędzy zwykłą pływalnią miejską, a taką pływalnią olimpijską?
Jeżeli chodzi o samo trenowanie, to uważam, że można dobrze się przygotować do zawodów zarówno na małych pływalniach, jak i na dużych. Oczywiście, jeżeli mówimy tutaj o jakimś takim już wysokim wyczynie, no to dostęp do pływalni 50-metrowej ma znaczące, jest po prostu jest ważny, żeby się z tym basenem opływać. A jeżeli chodzi o same uczucia, to zdecydowanie może to zabrzmieć dziwnie, ale basen basenowi nierówny, pływacy czują zmianę temperatury co do 10 stopnia, dużo też zależy od samej budowy pływalni, czy na przykład są równo, woda jest równo z brzegiem, czy są te jeszcze takie wysokie ściany do wyjścia, czy jest głęboki ten basen, czy też jest taki sam na całej długości, więc bardzo dużo czynników ma wpływ na to, jak się pływacy czują na danym obiekcie.
I dziękujemy za ten wywiad i chcielibyśmy Panią zaprosić do nas na pływalnię do koła. Może uda nam się razem porywalizować i razem popływać.
Ja na to liczę, że jeszcze na niejednych zawodach się spotkamy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, dziękuję bardzo.
Dzięki.